Siema, z tej strony Inwestor, więc generalnie dzisiaj zrobimy sobie lekkie Q and A. Mm, Jak zarobić? Mm, I po prostu czy kupić teraz operację, czy potem. Dobra, więc weźmy sobie komentarz Animala. Otworzyłem za sto dwadzieścia gwiazdek, mam tylko szare i jedną Factory New M cztery A cztery, tylko nie zaznaczyłeś jaką M cztery A cztery, no bo czy fosfor, czy, czy jakieś inne, no ale no dobra, pomijając. Polecam kontrakty z sześćdziesięciu złotych, zrobiłem sto pięćdziesiąt, tylko spore ryzyko. No generalnie ja nie lu-, ja nie lubię ryzykować, nie wiem, nie wiem jak wy, ale no. Ja tam nie robię kontraktów, dobra, ale pomijając. Elo, jeszcze nie kupiłem tej operacji, czekać jak będzie na promocji. Oczywiście, że czekać. I czy jak robię misję nie mając operacji, to gdy już kupię, to dostanę za to nagrody. Dostaniesz, dostaniesz, yy, no bo robisz misję i tam masz na przykład ile gwiazdek zdobyłeś, mm, więc jak kupisz, to od razu dostaniesz. Tak samo jest w innych grach, nie masz karnetu, robisz sobie misję tam, wszystkie załóżmy zrobisz, kupisz karnet, od razu masz full. Dobra. E, nie obliczyłeś prowizji za sprzedaż i tego, że cena skrzynki waha się codziennie, co czasami nawet trzydzieści groszy. No właśnie problem w tym, że ta skrzynka nigdy nie była poniżej trzech złotych. Oczywiście to się zmieni, jeżeli przepustka będzie prze-, przeceniona. No ale no widzicie, widzicie tu gdzieś, jak czy skrzynka była poniżej trzech złotych? No bo ja nie widzę. No, także no, wiesz, wys-, no nie wiem, na przykład możesz sobie kupić za trzy przecinek zero osiem i sprzedać od razu za trzy czterdzieści na drugi dzień. Także kto ci broni? No, ale dobra. Siema, wczoraj miałem dwanaście gwiazdek z operacji i postanowiłem otworzyć dwa razy, czyli osiem gwiazdek, z drugiej wypada M cztery niebieski fosfor. I to jest właśnie problem, bo nie można się tym sugerować. Bo jak ktoś trafi na przykład A W P Fade albo kosę, to nie znaczy, że wy ją dropniecie. To trzeba, trzeba właśnie dmuchać na zimne. Nie można, nie można otwierać jakby tych operacji z myślą o tym, że dropnie wam coś dobrego. Trzeba wziąć pod uwagę to, że wypadnie wam jakiś szary skin. No. I tutaj Przemek Mazra napisał, skrzynia potanieje na pewno. No właśnie potanieje tylko wtedy, tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli przepustka będzie prz-, przeceniona. I teraz wam p-, pokażę. Weźmy sobie pod lupę przepustkę operacji Shattered Web. dziewięćdziesiąt trzy złote. No w sumie ja mam właśnie kup jedną, ale słuchajcie. Ona była za trzydzieści złotych w maju. I to na rynku Steam. W C S ie była za dwadzieścia osiem złotych. Także jeżeli poczekacie w tej operacji, to możecie naprawdę spory zysk wyciągnąć, gdyż wydacie dwadzieścia osiem złotych, weźmy sobie do kalkulatora, dwadzieścia osiem złotych, ok? I obliczymy czysty zysk. Załóżmy, że weźmiecie same skrzynki. Będziecie mieć ich pięćdziesiąt, bo jedna skrzynka kosztuje dwie gwiazdki, czyli pięćdziesiąt razy, załóżmy te trzy złote. To jest sto pięćdziesiąt złotych. Odjąć cenę przepustki to jest sto dwadzieścia dwa złote czystego zysku. I teraz obliczymy sobie jeszcze prowizję ze Steama.
Kurde, nie to. O, tak. I macie sto trzy złote czystego zysku już po obliczeniu prowizji i ceny przepustki. I tu macie czysty profit, sto trzy złote. Także naprawdę, jeszcze sobie wyobraźcie, że będziecie czekać z tymi skrzynkami, bo powiem wam tak, bardzo się opłaca inwestować w tę skrzynkę, gdyż jest tutaj M cztery A jeden S łańcuch znaków. No jest to bardzo ładna M K, gdyż wiecie bądź, bądź nie wiecie, no ale ta, ta M K zmienia kolor w grze, tak samo jak Deagle, Prince Stripe. No i te skinki, no to jest okej, nawet skinek, ale co jest najśmieszniejsze, <laughs> może nie, nie najśmieszniejsze, ale co jest okej, że tu są fajne rękawiczki, naprawdę fajne rękawiczki tutaj są i niektóre naprawdę sporo kosztują. Także no, możecie pod tym odcinkiem pisać Q and A, mm, jakieś pytania co do inwestycji, ja, ja wam odpowiem. No, więc to by było na tyle, możecie łapki w górę zostawiać i suba, żeby być na bieżąco z odcinkami. Siemanko.